Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, co działo się w najbliższych dniach, oczywiście w futbolu. No to zacznijmy sobie od Ligi Mistrzów. Wczoraj w Lidze Mistrzów odbył się niesamowity mecz pomiędzy P S G a Borussią Dortmund. Borussia Dortmund miała na ten mecz taki plan, by po prostu się bronić i atakować z kontry. No, jak już pewnie wiecie, udało im się to. Wygrali ten mecz. Po niesamowitych akcjach P S G, którzy oddali chyba sześć strzałów w obramowanie bramki, no po prostu mieli niefarta. Nuno Mendes y, zza pola karnego popisał się pięknym uderzeniem, właśnie w słupek, Mbappe w poprzeczkę, Vitinha tak samo, także no było naprawdę wiele ciekawych akcji, a Hummels, y, strzelec bramki w tym meczu, jedyny, który w pięćdziesiątej minucie właśnie strzelił bramkę, był trzecim najstarszym strzelcem w Lidze Mistrzów w historii. Także znamy już jednego finalistę Ligi Mistrzów, którym będzie Borussia Dortmund. A skoro jesteśmy już przy Borussii, to Marco Reus oficjalnie powiedział, że opuści klub po tym sezonie, a finał Ligi Mistrzów będzie to ostatni jego mecz właśnie w tych barwach. A już dziś zobaczymy mecz Realu Madryt kontra Bayernu Monachium. Jestem ciekaw, kto wygra. A jak powiedziałem wam w ostatnim odcinku, Thiago Silva zakończył swoją historię z Chelsea i pójdzie do drużyny, w którym zaczynał swoją karierę seniorską i będzie to Fluminense. To teraz przejdźmy sobie do Premier League, bo jest naprawdę ciekawie. Yy, pogadamy sobie tak naprawdę głównie o dwóch klubach. Jednym z nich będzie Manchester United, a drugim Liverpool. Jak, jak już jesteśmy przy Liverpoolze, to już przy nim zostańmy. Zacznijmy od trenera. Trener Jurgen Klopp po tym sezonie opuści The Reds i na jego miejsce wkroczy trener Feyenoordu Arne Slot. Darwin Núñez usunął swoje wszystkie zdjęcia z Instagrama, które są dotyczące z Liverpoolem. Jest to może jakaś kłótnia pomiędzy The Reds a właśnie Darwinem, czy może po prostu lekkie wkurzenie przez to, że oddalili się od mistrza? Tego dokładnie nie wiemy. Albo przejdzie do innego klubu. Są właśnie takie plotki, że, że może przyjść do Barcelony za Roberta Lewandowskiego, który bardzo możliwe, że po tym sezonie, który będzie teraz, zostanie sprzedany. Lewandowskiego miał zastąpić młodzieniec Vitor Roque, brazylijski potencjał, ale niestety opuści on klub po tym sezonie, ponieważ jego agent stwierdził, że gra on zdecydowanie za mało. No to teraz do Manchesteru United. Manchester United w ogromliwych kłopotach. Przegrali cztery zero z Crystal Palace. Ten Hag już bardzo blisko wyrzucenia z klubu i może go zastąpić selekcjoner reprezentacji Anglii Gareth Southgate. To teraz przejdźmy sobie do Włoch, a dokładnie do Turynu, do Juventusu.
Milik i kilku innych zawodników, między innymi Moise Kean, Kenan Yildiz, Alex Sandro oraz Pogba opuszczą właśnie Juventus już niedługo. Jak wiadomo, Pogba ma trzy lata zawieszenia, ponieważ mia-, ponieważ brał doping, no i właśnie dlatego opuści Juventus. Ciekawe, czy wróci jeszcze do piłki nożnej, czy po prostu już po tych trzech latach zakończy swoją karierę, bo będzie już miał wtedy swoje lata. To teraz przejdźmy do U S A, gdzie Inter Miami wygrał sześć jeden. Messi popisał się pięcioma asystami oraz jednym golem. Hat-tricka strzelił Luis Suarez, także no naprawdę nieźle. A Messi właśnie tymi wyczynami przeszedł do historii, pobijając kolejny rekord. Także do następnych filmów, trzymajcie się i cześć.